Cześć kochani, serdecznie Was witam dzisiaj na moim vlogu, na moim kanale. Zapraszam Was serdecznie. E, dzisiaj tak, e, niby troszeczkę przedświątecznie, a niby też jeszcze chciałam poruszyć temat dotyczący dużych zmian u nas w naszym rządzie liberalnym. E, gwałtowne i szybkie zmiany nastąpiły w ostatnim tygodniu. U nas w Kanadzie doszło do gwałtownych, chaotycznych w ogóle zmian na całym właśnie federalnym rządzie. I właśnie chcę Wam przedstawić, co się stało, jak to się stało. Ci, co oglądali mój wcześniejszy taki krótki vlog, to właśnie wspomniałam, że Freeland, która była ministrem finansów, odeszła w poniedziałek, wystąpiła z listem. Z tym listem wystąpiła, ponieważ ona nie zgadzała się w ogóle z Trudeau na temat właśnie przyszłych finansowych podziałów w naszym rządzie. Po tym, że właśnie Trump ogłosił, że dwadzieścia pięć procent cła wniesie na Kanadę, na produkty, które będą z Kanady wywożone. Trudeau spanikował i po prostu mieli duże nieporozumienia razem z Freeland. Um, on, Trump to chciał, żeby zabronić wprowadzać nielegalnych imigrantów i tak samo, żeby narkotyków nie wprowadzać żadnych. Także to u nas się takie duże zmiany zrobiły właśnie przez to. Freeland powiedziała, że Trudeau w ogóle poddaje się takim różnym sztuczkom Trumpa i mieli bardzo duże nieporozumienia. Przez to właśnie Trudeau powiedział, że jej da inną pozycję, zmieni jej pozycję. Następny dzień, co miały być ogłoszenia, właśnie oświadczenia ekonomiczne. Zamiast tego Freeland ogłosiła, że rezygnuje ze swojej pracy. Zdecydował, że w piątek w ogóle ogłosi i zdecyduje, że przekasuje w ogóle cały swój rząd, to znaczy pozmienia wszystkich ludzi w swoim rządzie. Było czterech osobników, którzy zdecydowali już, że nie będą pracować od następnego października. W październiku właśnie mają być u nas federalne i właśnie oni zdecydowali, że nie chcą mieć już udziału właśnie w federalnym rządzie i przez to on zdecydował, że będzie właśnie kasował wszystkich i zmieniał całą właśnie swoje liberalny rząd.
Wybory.
Postąpił z tym w ogóle bardzo chaotycznie, bardzo nieprzemyślany, tak zresztą jak on, ja myślę, z bardzo wieloma rzeczami tak postępuje.
Charakter jego mi się wydaje taki jest chaotyczny i taki bardzo, bardzo reaguje, jak coś nie jest po jego myśli, to od razu kasuje wszystko, tak jak robił kiedyś z tym właśnie konwoj, co był u nas w Kanadzie, co pozabierał ludziom pieniędzy, razem oczywiście z tą Freeland. Um, także um, powiem Wam szczerze, że no taki ma już ten człowiek, taki jest dziwny, chaotyczny bardzo. I po prostu na koniec właśnie tego, co pozmieniał to wszystko, w piątek miał takie pytanie, jakie są właśnie te plany i czy on ma te plany. Na to nic nie odpowiedział i tylko zamruknął, że w tej chwili nie ma żadnych planów. Z tego, co widać, to te zmiany, co nastąpiły, nie były przemyślane oczywiście, bo um, z tego, co ja właśnie tak obserwowałam, oglądałam, to tych, co wybrał, to w ogóle nie mają nawet y, w ogóle, na przykład ten finansowy nowy minister teraz, LeBlanc, on w ogóle nie ma nic wspólnego z finansami. Także ja nie wiem w ogóle, jak oni y, na to będą wszystko patrzeć od tej pory, jak oni sobie w ogóle poradzą. I ja myślę, że to właśnie no, dochodzi już teraz do tego, że chyba liberały już będą skasowane kompletnie u nas w Kanadzie. Chciałabym dodać to, że oni, wszyscy inni członkowie w ogóle innych partii, N D P, konserwatywni, Bloc Québécois, po prostu um, wystąpiło tak samo do Trudeau, że on musi się zwolnić ze swojego stanowiska w ogóle jako Prime Minister, że jest nie, nie może sobie dawać rady już i że po prostu to powinien już być w tej chwili, w tym momencie koniec. Nie powinni czekać do października, kiedy będą wybory u nas, tylko że właśnie wszyscy chcą, żeby były jak najszybciej. A co jeszcze dodam, to właśnie partia konserwatywna, to jest Pierre Poilievre. W tej chwili zajmuje bardzo dużą ilość głosów w tym momencie u nas w Kanadzie. Nie chcę Was kłamać, ale na pewno ponad sześćdziesiąt procent w tym momencie konserwatyści wygrywają. Także on bardzo chce jak najszybciej w tym momencie, że jeszcze ma taką dużą szansę i że właśnie tyle ludzi go popiera, chciałby jak najszybciej, żeby odbyły się te głosowania. E, taką właśnie konserwatyści tutaj, e, ci co są za konserwatystami, mają nadzieję i że to jak najszybciej po prostu on odejdzie. Tak samo, jak wspomniałam, inni członkowie liberalni w jego partii tak samo domagają się, żeby Trudeau odszedł jak najszybciej. E, I jak wspomniałam, te inne właśnie partie, co są u nas w Kanadzie, też właśnie mówią, że Trudeau powinien jak najszybciej odejść. Członkowie liberałów tak samo wystąpili z listem do Trudeau, żeby jak najszybciej opuścił swoje stanowisko, że on przeszkadza w tym, że liberalni w ogóle mogliby jakikolwiek sukces już w tym momencie osiągnąć.
Um, także każdy go zmusza już dookoła, wiecie, żeby zrezygnował się z tego. Czy zrezygnuje? To właśnie jest takie duże pytanie. Jaka jest przyszłość w ogóle Trudeau u nas tutaj? Ma takie opcje, y, że albo może zrezygnować ze swojego stanowiska jak najszybciej, albo właśnie może tak, że już poczeka do właśnie października, do tych właśnie wyborów, co mają być u nas w Kanadzie. Trudeau powiedział, że on chce właśnie mieć ten czas świąteczny na przemyślenie o tym wszystkim. I właśnie no zobaczymy, co z tego w ogóle wyjdzie, ale jest po prostu zagubiony, w szoku. Ja myślę, że on jest no i chaotyczny jest, jak wspomniałam, o, ogólnie. Nie wiem, czy on w ogóle ulegnie um, takiej zmianie i że w ogóle podda się, wiecie. Powiedział, że liberalna partia przyniesie um, ogromne wyzwania w najbliższym czasie. Także co to będzie i, i jak to będzie, to zobaczymy właśnie. A aż dwadzieścia cztery e, osobników um, właśnie rządowych z liberalnego właśnie jego grona wystąpiło z listami do niego, że ma się zwolnić. Zobaczymy, co to będzie. Zaraz tutaj po świętach będziemy śledzić i będę Wam chciała tutaj jeszcze więcej nagrać, powiedzieć w ogóle, jak tutaj, tutaj u nas będzie. Co. A w tym momencie, jak wspomniałam, jeżeli wybory by się odbyły u nas w Kanadzie, to konserwatyści na sto procent by już teraz wygrali. Ja osobiście myślę, że to jest już teraz nieuniknione i ja myślę, że w następne, jak nie tygodnie, to miesiące wybory w Kanadzie pewnie się odbędą. Po prostu Trudeau będzie zmuszony, żeby odejść. Także um, po cichutku myślę, że on się tym podda. Um, nie będzie mu łatwo, ale jak będzie każdy właśnie popierał, to ja myślę, że uda się właśnie um, temu, że on sam zrezygnuje. Co jeszcze właśnie chciałabym Wam powiedzieć, to ludzie tutaj ogólnie mają tak dosyć, wiecie, Trudeau. Ludzie, co pracują w ogóle u nas w Kanadzie jest tak, że taksy, to znaczy podatki płacimy strasznie duże. A wiecie, odbierają nam podatki od zarobków bardzo wysokie. Wszystko, co kupujemy, my płacimy dodatkowo jeszcze podatki, także ja nie wiem naprawdę, te pieniądze poszły gdzieś, ja nie wiem, um, powinno naprawdę być dużo lepiej, powinno to być wszystko bardziej lepiej zorganizowane. Trudeau te pieniądze gdzieś wyrzucił, nie wie gdzie i po prostu jest taki teraz, no jak wspomniałam, problem, że i Freeland, ta minister finansów odeszła, a, i na dużo rzeczy po prostu Kanada może podupaść w ogóle cała, jeżeli nie zmieni to się natychmiastowo. Jeżeli powiedzmy konserwatyści nie przejmą tego, to naprawdę nie wygląda to za wesoło u nas tutaj. Teraz jeszcze co Trudeau zrobił, to właśnie mamy od piętnastego Grudnia, piętnasty czy szesnasty chyba grudzień, że tych podatków nie płacimy. Tutaj w Ontario na przykład te H S T i G S T nie płacimy, ale on chce po prostu, tak te taksy obniżył teraz na dwa miesiące, to znaczy podatki. Um, powiedział, ogłosił, że nie będziemy płacić tutaj w Kanadzie i po prostu on w taki sposób, wiecie co, już nie wie co robić, on chce sobie ludzi przygarnąć. Myśli, że właśnie takimi różnymi jego trykami sobie przygarnie ludzi, żeby na niego głosowali, ale wiecie co, ludzie już mają dosyć. Ale czy to naprawdę jest coś takiego na następne dwa miesiące dużego, że ja zmienię moje zdanie, że ja pójdę na przykład za Trudeau? Nigdy w życiu. Także no takie cyrki odchodzą u nas, że wiecie, on panikuje, no facet już się po prostu pogubił kompletnie. I właśnie, um, no ja myślę, że osobiście, co ja myślę, to że w ogóle w Kanadzie wybory się odbędą na następne jakiekolwiek tygodnie czy miesiące i po prostu konserwatyści, ja myślę, wygrają u nas w Kanadzie. Także to jest taka moja opinia. A, a napiszcie mi, co wy o tym myślicie, jeżeli śledzicie w ogóle tutaj. E, no jeszcze co jeszcze chciałam dodać, tą wizę, tą ekspres u nas w Kanadzie też zaostrzyli. A także ci, co chcieli kiedykolwiek przyjechać tutaj na pracę z pracą, mieli takie coś może nadzieję, żeby zostali w Kanadzie, to też się wszystko zmieniło. Także to może kiedyś jeszcze innym razem właśnie wspomnę Wam. A właśnie napiszcie mi, co Wy o tym wszystkim w ogóle myślicie. Jestem bardzo ciekawa. Ja myślę, że tak jak dużo Polaków, co znam tutaj i w ogóle Kanadyjczyków, no mają dosyć Trudeau, każdy chce, żeby odszedł jak najszybciej. Dajcie mi znać, napiszcie mi nowych subscribers, naprawdę dziękuję Wam jeszcze raz i zapraszam, żebyście ci, co oglądają mnie, subskrybujcie do mnie. Tak jak ja wspomniałam, pięćset, dojdziemy do pięćset, ja będę miała nagrody się z Wami dzieliła, także jeżeli będziecie się dzielić właśnie tymi e, filmami, subskrybowali, a to będzie właśnie coś takiego fajnego tutaj na moim kanale i ja będę Wam bardzo, bardzo serdecznie wdzięczna. Jeszcze raz Wam dziękuję, życzę Wam wszystkiego najlepszego i buziaczki. Pa, kochani.